Dzień dobry. Witam Państwa na targach edukacyjnych Poznań dwa tysiące dwadzieścia pięć. Hasło tegorocznych targów: Edukacja bez granic. Jesteśmy w Green Studio C D N Leszno. Witam naszego gościa Anitę Poprawską, doradczynię metodyczną do spraw bibliotek.
Witam serdecznie.
Biblioteka obecnie jest miejscem nie tylko, które kojarzy nam się z, z wypożyczaniem książek, z aurą czytelnictwa, ale jest również miejscem y, kreatywnych działań. Jakie są największe wyzwania związane z przekształcaniem biblioteki w miejsce kreatywnych aktywności?
Jeszcze raz witam wszystkich bardzo serdecznie na tegorocznych targach edukacyjnych. Będzie dużo o, o kreatywności, o bibliotekach i właśnie jakie są największe wyzwania, jeśli chodzi o stworzenie takiej przestrzeni, która będzie kreatywna dla uczniów, dla nauczycieli. Myślę, że są trzy takie kluczowe wyzwania, czy też przeszkody, które, które w tym zakresie można wymienić. Po pierwsze, to jest przestrzeń. Nie zawsze mamy w bibliotekach przestrzeń, żeby kreatywność rozwijać, realizować. Nasze biblioteki bardzo często są małe, są gdzieś umieszczone poza taką centralną częścią szkoły. I tutaj akurat robienie jakichś wystaw, czy warsztaty bardzo takie plastyczne, czy jakieś, które zajmują dużo miejsca, są pewnym ograniczeniem. Kolejną niestety bolączką jest budżet, bardzo ograni-, bardzo ograniczony budżet naszych bibliotek, który, który powoduje, że nie mamy, nie mamy materiałów na, na realizację pewnych działań. Ale myślę, że tu właśnie dzisiaj będzie dużo o kreatywności i o tym, w jaki sposób z niczego stworzyć coś, bo właśnie na tym polega ta kreatywność, ta twórczość. No i trzecia rzecz, którą uważam za bardzo istotną, to jest fakt, że i uczniowie, y, którzy są przeciążeni nauką, obowiązkami, y, wymogami oraz nauczyciele, którzy również mają bardzo mało czasu na taką przestrzeń kreatywną, nie znajdują czasu, nie znajdują miejsca na to, żeby, żeby się otworzyć na to, a myślę i będę dzisiaj do tego bardzo gorąco zachęcać podczas warsztatów, żeby właśnie tą kreatywność w sobie odnaleźć i rozbudzić.
Wiem, że jako doradca metodyczny motywujesz, inspirujesz nauczycieli do tego, aby jednak mimo tych wszystkich ograniczeń lokalowych, finansowych, związanych z przeciążeniem uczniów różnego rodzaju aktywnościami edukacyjnymi, żeby jednak mimo wszystko ściągnąć młodzież, dzieci do biblioteki i podjąć szereg działań kreatywnych. Jakie to są działania? Czy możesz podać przykład kilku takich działań?
Tak, ja staram się być, jestem praktykiem, jestem praktykiem, pracuję w bibliotece szkolnej, więc zawsze staram się wszystko, co robię u siebie w szkole, w bibliotece, później inspirować tymi działaniami nauczycieli, bibliotekarzy podczas spotkań. Gdzie inspiruję nauczycieli? Organizując warsztaty, seminaria, lekcje otwarte, które są bardzo dużym, ogromnym źródłem inspiracji, lekcje otwarte, na które ja zapraszam nauczycieli, bibliotekarzy i również odwiedzam bibliotekarzy, którzy przychodzą do mnie, którzy tworzą lekcje biblioteczne i obserwuję, następnie je omawiamy. Wzajemna wymiana doświadczeń. Myślę, że to jest kluczowe w tym wszystkim. Inspirowanie się wzajemnie, pobudzanie do kreatywności to jest jakby kluczowe w tym wszystkim, żeby się spotykać, żeby się wzajemnie, żeby się wzajemnie tymi doświadczeniami wymieniać.
No właśnie, bo potencjał i zasoby tkwią, jak rozumiem, nie tylko w umyśle, wyobraźni, w kreatywności doradcy metodycznego, ale jest to taka wymiana jak gdyby zasobów pomiędzy sobą, pomiędzy siecią nauczycieli bibliotekarzy a doradcą metodycznym. Można wzajemnie czerpać ze swoich pomysłów, ze swoich inspiracji, ze swoich działań i dzieląc się, jednocześnie wzbogacać swój warsztat metodyczny nauczyciela bibliotekarza.
Tak, dokładnie. Tak, dokładnie. O to w tym wszystkim chodzi. E, cały czas podkreślam na moich spotkaniach z nauczycielami, bibliotekarzami, że właśnie nasze spotkania, cieszymy się, że skończyła się pandemia, że możemy się spotykać e, w takiej wersji tradycyjnej, czyli e, biblioteki pedagogiczne zapraszają mnie na spotkania swoich sieci, e, swoje sieci e, nauczycieli, bibliotekarzy, które również e, cały czas e, tworzę. To są właśnie te spotkania, to jest ta wymiana doświadczeń, to jest to wspólne bycie razem.
A co zyskuje, a co, a co zyskuje nauczyciel, bibliotekarz, który y, niejako włączy się w działania sieci nauczycieli bibliotekarzy, które skupiasz wokół siebie jako doradca metodyczny?
Przede wszystkim właśnie tą wymianę doświadczeń, właśnie, właśnie to, że podczas naszych spotkań nauczyciele, bibliotekarze są cudownymi osobami, bardzo, bardzo kreatywnymi. Ja to powtarzam na każdym kroku i na każdym spotkaniu Zawsze jest to jakaś forma dzielenia się, czyli ja prowadzę czy jakiś wykład, czy szkolenie, ale również nauczyciele, bibliotekarze, którzy się pojawiają na naszych spotkaniach, dzielą się swoimi doświadczeniami, swoimi pomysłami i, i sami czerpiąc coś od nas, otwierają się na nowe i mają, myślę, ogromną satysfakcję z tego, że również zrobili coś, czym mogą się podzielić z innymi.
Czyli rozumiem, że niezwykle istotne w tym całym procesie budowania wzajemny, gmachu wzajemnych inspiracji jest budowanie relacji, trwałych relacji pomiędzy doradcą metodycznym a nauczycielami bibliotekarzami.
Tak, my się bardzo często, może nie spotykamy się właśnie bardzo często, ale bardzo często pod tych, podczas tych spotkań wymiana doświadczeń, a potem wiadomo jest też czas na poznawanie się, na poznawanie swoich zainteresowań. Wymieniamy się informacjami, kto, co kto przeczytał, co kto lubi czytać, jakie ma zasoby biblioteki, więc to jest takie bardzo cenne źródło informacji dla mnie przede wszystkim, ale też dla wszystkich osób, które z tego korzystają, więc zawsze zachęcam też do tego, aby uczestniczyć w sieciach współpracy nauczycieli bibliotekarzy, a przy naszym Leszczyńskim Centrum Doskonalenia, Doskonalenia Nauczycieli takie sieci również istnieją.
Wiem, że dzisiaj tu na targach edukacyjnych w Poznaniu będziesz prowadzić szkolenie pod tytułem Biblioteka Szkolna – miejsce dla kreatywnych. Skąd wziął się właśnie pomysł na taki, a nie inny temat warsztatów?
Długo się zastanawiałam nad tym, w jaki sposób tutaj dzisiaj przyciągnąć do siebie nauczycieli bibliotekarzy i za, zaoferować im coś, co będzie dla nich, co będzie dla nich przy, przydatne, co zabiorą ze sobą do swoich bibliotek. I postanowiłam, że nie będzie dzisiaj teorii, tylko przeprowadzę właśnie warsztaty Biblioteka Szkolna miejscem dla kreatywnych. I podczas tych warsztatów pomysł zrodził się stąd, że uznałam, że najlepiej będzie podzielić się swoją praktyczną wiedzą, żeby, żeby właśnie nasi nauczyciele, bibliotekarze coś zabrali ze sobą do swoich szkół, coś wykorzystali, coś podpatrzyli. Będzie bardzo kreatywnie, będę mobilizować, będę motywować naszych uczestników dzisiejszych do aktywnego i twórczego pisania, do wykorzystania kart Dixit, do zabawy z kostkami opowieści, tak zwanymi Story Cubes, więc myślę, że będzie bardzo ciekawie, interesująco i I nauczyciele wyjdą z jakimiś nowymi pomysłami, inspiracjami i, i będą po prostu zadowoleni.
Czyli roz-, rozumiem, że współczesna biblioteka szkolna to nie tylko regały, nie tylko książki, nie tylko pomysły i inspiracje nauczyciela bibliotekarza, ale biblioteka to również miejsce bardzo mocno osadzone w najnowszych technologiach, które jak gdyby próbujemy przekazać nauczycielom, zachęcić do skorzystania z najnowszych technologii. Rozumiem, że sama jako doradca metodyczny korzystasz z tych technologii i polecasz je nauczycielom bibliotekarzom.
Oczywiście, że tak. Dzisiaj podczas warsztatów pokażę równe, różne zastosowania chociażby czatu G P T, sztucznej inteligencji do tworzenia, do kreowania obrazów, wykorzystanie Canvy, więc i będzie jeszcze bardzo, bardzo dużo innych rzeczy, ale najbardziej myślę, że skupię się dzisiaj na kreatywnych warsztatach takich twórczych, słownych, na kolażach plastycznych, na kolażach słownych i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Życzę Tobie i życzę Państwu nauczycielom bibliotekarzom owocnego, energetyzującego spotkania i zapraszamy na Targi Edukacyjne Poznań dwa tysiące dwadzieścia pięć. Mnóstwo aktywności, mnóstwo działań i mnóstwo nowych okazji do zawarcia wzajemnych kontaktów i relacji. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.